Niepodległość to, e, to jest gdzie jakby pracujesz albo robisz coś sam, e, nie, jakby nie w grupie albo z partnerem i jesteś cały sam.
Witam Was serdecznie w trzydziestej piątej audycji podcastu Historia Polski dla dzieci oraz według dzieci. Nagrywam ten podcast w październiku, czyli w dziesiątym miesiącu. Zaraz po październiku jest listopad, czyli jedenasty miesiąc. I właśnie wtedy przypada ważna rocznica. Łatwo ją zapamiętać, bo to jedenastego listopada. A jak już mówiłem, listopad to jedenasty miesiąc, a więc jedenastego listopada to jedenasty dzień jedenastego miesiąca. Co takiego ważnego wydarzyło się jedenastego listopada? W ten dzień przypadają dwie ważne daty. Jedna jest bardzo ważna dla całego świata, a druga dla Polski. jedenastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku skończyła się pierwsza wojna światowa i dokładnie tego samego dnia Polska odzyskała niepodległość. W tym roku, czyli w dwa tysiące osiemnastym, minie dokładnie sto lat od tamtych wydarzeń. Z tej okazji nagraliśmy kilka audycji poświęconych temu wydarzeniu. Zanim jednak dojdziemy do odzyskania niepodległości, musimy powiedzieć, jak Polska ją straciła. I temu właśnie będzie poświęcony ten odcinek. Najpierw jednak powiedzmy, co to jest niepodległość. Czy rozumiecie, co to znaczy być niepodległym? Co to jest niepodległość?
E, że ktoś, kto jakby e, nie pracuje w grupach.
Po angielsku? Pamiętasz, jak jest niepodległość po angielsku?
Um, independence.
Niepodległość po angielsku to independence. Ktoś niepodległy to ktoś, kto pracuje sam, nie musi nikogo słuchać. Tak samo jest z krajami. Kraj, który jest niepodległy, to kraj, który sam się rządzi. Polska odzyskała niepodległość właśnie jedenastego listopada i wtedy właśnie przypada Dzień Niepodległości dla Polski. Inne kraje też mają, też obchodzą ten dzień, ale każdy kraj oczywiście swój Dzień Niepodległości. Na przykład Stany Zjednoczone mają swój Dzień Niepodległości czwartego lipca i nazywają go po angielsku Independence Day. Niestety, jak już mówiliśmy, Polska straciła kiedyś swoją niepodległość. Trzy kraje podzieliły Polskę między siebie. Czy wiecie, jakie to kraje?
E, Rosja, Prusja i Austria?
Te trzy kraje trzy razy dzieliły między siebie Polskę. Najpierw zabrały tylko trochę, potem więcej, a na koniec wszystko i już nic nie zostało. Nie było już Polski. W notatkach będzie mapa, jak podzielili sobie Polskę. Rosja jest zaznaczona na zielono, Prusy na niebiesko, a Austria na żółto i pomarańczowo.
Widać na tej mapie, jak kawałek po kawałku zabierali sobie Polskę, aż już nic nie zostało. Ta sama mapa będzie też w grafice tej audycji.
Czyli pierwszy raz to Rosja, Prusy i Austria zabrali um, Polskę. Drugi, i, i ten pierwszy raz to było rok tysiąc siedemset siedemdziesiąty drugi. Następny raz, kiedy zabrali, to była tylko Rosja i Prusy. To był rok tysiąc siedemset dziewięćdziesiąty trzeci. I potem trzeci raz to znowu Rosja, Prusy i Austria. I to był rok tysiąc siedemset dziewięćdziesiąty piąty, a Prusy też jest znane jako Niemcy.
Czy wiecie, jak długo nie było Polski? Na jak długo Polska straciła niepodległość? Ile lat minęło?
I od um, tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego piątego nie było Polski sto dwadzieścia, sto dwadzieścia trzy lat, um, czyli do tysiąc dziewięćset osiemnastego roku.
Przez sto dwadzieścia trzy lata Polacy zamiast mieszkać w Polsce, mieszkali w tych trzech krajach, które podzieliły Polskę między siebie. Tak więc część Polaków mieszkała w Rosji, część w Prusach, które się nazywają dzisiaj Niemcami, a część w Austrii. Najgorzej Polakom było chyba w Rosji. W Niemczech też było źle, ale chyba nie aż tak źle jak w Rosji. Najłatwiej żyło się jednak w Austrii. Ale dlaczego tak źle było w Rosji i w Niemczech?
One się, powiedzmy, sekretnie uczyły polskiego, ale potem musiały pójść um, do Syberii i byli tak jakby niewolnikami.
W Rosji nie wolno się było uczyć polskiego i polskiej historii. Za karę można było pójść do więzienia albo zostać wysłanym do takiego zimnego miejsca na końcu Rosji. To miejsce nazywa się Syberią. Było to jakby takie wielkie więzienie, gdzie Rosjanie wysyłali swoich więźniów. Dużo Polaków zostało zesłanych na Syberię. Podobnie było w Niemczech. Zakazano nauki polskiego. W szkołach dzieci musiały mówić po niemiecku. Jedyną lekcją, na której uczono po polsku, była lekcja religii. Ale i tam Niemcy chcieli wprowadzić swój język. Kazali polskim dzieciom uczyć się nawet religii po niemiecku. W pewnym mieście, które się nazywało Września, polskie dzieci zastrajkowały i powiedziały, że nie będą się uczyć religii po niemiecku. Za karę rodziców zamknięto do więzienia, a dzieci trzymano w takim więzieniu przy szkole. Zamiast jednak wszystkich wystraszyć tymi karami, wszyscy Polacy podziwiali te odważne dzieci i wszędzie zaczęli się uczyć polskiego. O tych dzieciach z miasta Września powiemy sobie jeszcze kiedyś więcej przy innej okazji.
Wróćmy jednak do tych trzech krajów. W, w Rosji i w Niemczech było źle dla Polaków, tylko w Austrii nie było takich prześladowań i można się było uczyć polskiego, chodzić do polskich teatrów i tak dalej. Przez te sto dwadzieścia trzy lata Polacy próbowali odzyskać niepodległość, ale im się nie udawało. Dlaczego to im się nie udało? Dlaczego im się, Polsce się nie udawało?
Bo byli biedni?
Też.
Byli, no, byli później biedniejsi. Um, znaczy najpierw byli bogaci, bogatsi, aż potem niestety um, byli biedniejsi.
Mhm.
Dlatego i rezultat tego było, że um, przegrywali wojny, wojen, dlatego że na przykład nie, miał, nie mieli um, pieniędzy na, na rzeczy, które by potrzebowały na wojnę i inne rzeczy.
Mhm. Tak. Polacy próbowali kilkakrotnie odzyskać niepodległość. Te próby są nazywane powstaniami. Było na przykład powstanie listopadowe, było powstanie styczniowe. Polacy próbowali też razem z Napoleonem, cesarzem Francuzów, odzyskać niepodległość, ale i to się nie udało. Nie udawało się dlatego, że te trzy kraje, czyli Rosja, Prusy i Austria, były przyjaciółmi. Jednak po prawie stu dwudziestu latach sytuacja się zmieniła. Te trzy kraje zaczęły się między sobą kłócić i zaczęły walczyć. Prusy i Austria walczyły przeciwko Rosji. Co się wtedy stało z Polakami? Dlaczego im się udało?
E, bo, um, bo chodziło o to, że Rosja i Prus, Niemcy tylko powiedzieli, żeby Polska dołączyła do nich, żeby pomogła.
Mhm.
I potem um, Austria powiedziała, że oni, e, że powinni im pomóc. A potem jak e, Rosja i Niemcy powiedzieli, jeśli nam pomożesz, to damy ci, to damy ci Polskę, to tak samo powiedzieli Austria.
Prusy i Austria walczyły z Rosją. Potrzebowali więc żołnierzy i zaczęli obiecywać Polakom, że jak im pomogą, to oni zrobią Polskę. To samo obiecywała Rosja. Obiecywała, że jak Polacy pomogą Rosji, to oni, to oni zrobią Polskę. Ta wojna Prus i Austrii przeciwko Rosji nazywa się Pierwszą Wojną Światową. Powiemy sobie o niej trochę więcej w następnym odcinku. Wtedy też powiemy o tym, jak Polska odzyskała niepodległość.
Teraz już chciałbym Wam bardzo podziękować za wysłuchanie tego odcinka. Chciałbym też przekazać fajną wiadomość, że naszego podcastu można słuchać także na Spotify. Być może znacie kogoś, kto nie zna się na podcastach, ale słucha muzyki w Spotify. Można wejść właśnie na ten serwis, na Spotify i wpisać w wyszukiwarce Historia dla dzieci i powinien pojawić się nasz podcast. Jeżeli znacie kogoś, kto ma Spotify, pokażcie mu proszę nasz podcast. W notatkach będzie oczywiście link zarówno do Spotify, jak i do Patronite, gdzie można nas wesprzeć pieniężnie, a także do naszej zamkniętej grupy na Facebooku oraz oczywiście do naszej strony internetowej. Ja jeszcze raz dziękuję Wam za wysłuchanie do końca i oczywiście zapraszam do kolejnej audycji, w której będziemy mówić więcej o tym, jak Polska odzyskała niepodległość. A więc do usłyszenia. Ale przegrywali też dlatego, że była jedna Polska, a trzy kraje ich napadły naraz.
O.
Bo to jakby, jakby cię trzy, trzech chłopaków na ciebie napadło, czy byłbyś w
No.
O.
stanie się obronić?
Mm, nie, jeżeli bym umiał.
Jak wszyscy naraz jakby z wszystkich stron, nie możesz się obronić, nie? Tu aż trzy kraje napadły na Polskę.
Albo masz six packa, to wtedy możesz.